Wrażenie zamiast rozwoju, wizerunek zamiast samooceny. Ludzie bardzo często żyją w taki sposób, że ma dla nich znaczenie wrażenie, które zostało wywarte na innych osobach, innych, to jest dość ważne podkreślenie. Dla ludzi liczy się wizerunek, to jak inni ludzie ich postrzegają. To jest przeciwieństwo rozwoju. Nie jest to prawdziwe, nie jest to prawda, nie jesteś osobą wtedy autentyczną, która żyje prawdziwie, nie jesteś osobą szczerą. Dużo osób też nie rozumie, co to znaczy żyć prawdziwie. Brzmi to dość magicznie, tak jakbym się urwał z choinki, pewnie sam nie wiem, o czym gadam. Chłop siedzi, włączył se, gada, życie prawdziwie. Chłop sam nie wie, o czym gada, se wymyślił jakiś termin. Pewnie niektóre osoby mogą tak myśleć, więc tyle, tyle. To zestawienie jest niezwykle wartościowe. Powtarzam. Wizerunek, a samoocena. Wrażenie, a rozwój.